Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
Dubaj, trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej wyścigu, no i drugie w Mistrzostwach Polski. Chyba dobry debiut jak na początek sezonu 2015.
Tak, uważam, że dzisiaj był bardzo dobry dzień. Z podjazdu na podjazd poprawiałem się o ponad 2 sekundy każdy czas. No niestety troszeczkę dzisiaj mi szczęścia zabrakło, bo już musiałem jechać po mokrym jako ostatni zawodnik. Od połowy trasy już padał deszcz, ale czas był bardzo dobry. No mam nadzieję jutro powalczyć z Igorem Drotarem o pierwsze miejsce.
Udało Ci się dojść do porozumienia z nową skrzynią biegów?
Tak, zespół Ford Turbo zrobił fantastyczną robotę, chłopaki spisali się na medal, skrzynia działa bez zarzutu, ja się już też przyzwyczajam, także analizujemy onboardy, jest gdzie jeszcze przyspieszyć, może już niedużo, ale mam nadzieję, że jeszcze się przyspieszy i będzie dobrze.
Tysiące kibiców tutaj dzisiaj w Załużu dopingowało nie tylko polskich, ale i zagranicznych zawodników.
Tak, atmosfera była cudowna, powiem szczerze, że dawno też nie widziałem tylu kibiców na trasach i organizacja była też bardzo dobra. Organizatorzy robili co mogli, żeby przedmuchać te chmury, no niestety nie udało się, formuły już nie pojechały. Byłem ostatnim zawodnikiem na trasie, no ale naprawdę jest bardzo fajnie tutaj i nie wiem, czy nie zostanie to moją ulubioną trasą.
Prawdopodobnie ta rozgrzewka na mokrym zostanie z nami do jutra.
Tak, ja już jestem, powiem szczerze, przyzwyczajony po zeszłym roku, zeszłym sezonie. Teraz w Regwergu mokro, dzisiaj też ostatni podjazd na mokro. No myślę, że już nie robi mi to żadnej różnicy.